I będzie, będzie Feniks z popiołów, coś takiego, tak. A dzisiaj dziecko mnie zapytało, mamo, jak to jest z tym Jezusem, bo on czytał tą Biblię taką dla dzieci, bo chciał. Jak to jest z tym Jezusem, że on w takim razie, on, że jak on z martwych wstał i on dostał nowe ciało, bo ono tak świeciło podobnie, podobno, nie? A ja sobie tak pomyślałam, że nie no zaraz, no napisane jest, że on leżał trzy dni w tym grobie, to trzy dni może się jeszcze nie zdążył roz, roz, rozłożyć, no bo jeszcze zakładając, że może tam było chłodniej, aczkolwiek tam na Bliskim Wschodzie to dosyć gorąco, może tam było chłodniej w tej pieczarze, no ale generalnie był poraniony, zabity, jakby tak, wyciekała mu krew i on po trzech dniach wstał. Nie było nigdzie powiedziane, że on dostał nowe ciało albo że się gdzieś przemienił. Jest powiedziane, że leżał, a potem z martwych wstał. Z martwych wstał. Czyli martwy wstał. To przepraszam, co to jest? To to wygląda jak jakiś po prostu chodzący zombie. Że zaczął świecić? Nie wiem, czy zaczął świecić, to, bo być może to był hologram taki sam, jak chcą nam teraz sprzedać z piętnastego wymiaru, no nie?